Dzień dobry, dzień dobry. Dziś poranna zmiana z mojego jednego z bardziej lubianych miast w Polsce. Pozdrówki z Sopotu. Jestem na plaży i tradycyjnie przy czwartku mówię na temat produktywności. Dzisiaj temat produktywności połączony z tematem nawyków, bo poranna zmiana dzisiaj jest tak dużym opóźnieniem ze względu na to, że nie mam wyrobionego w sobie nawyku odkładania rzeczy na miejsce, a to, jak się okazało, ma przeogromny wpływ na moją produktywność, bo przez ostatnie pół godziny wszyscy byli zaangażowani w poszukiwanie kamery, tak żebym mogła nagrać poranną zmianę. Gdyby kamera leżała w miejscu, w którym leży zazwyczaj, to no cóż, moja produktywność by wzrosła, <laughs> efektywność również. Tak więc dziś pokrótce, bo wieje strasznie, ale chciałam zwrócić uwagę na to, jak przy produktywności duży wpływ ma na to, jak sobie tą pracę zorganizujemy. To jest, czy mamy wszystko przygotowane do tego, żeby działać. Jak na przykład w przypadku pisania jakiegoś mema, pisma, artykułu czy czegokolwiek. Czy siadając do tego procesu twórczego mamy już przygotowane kompletne materiały. Czy zabierając się za jakąkolwiek pracę mamy zrobiony research i tak dalej. Czy mamy przygotowaną kamerę, która pomoże nam bardzo efektywnie wykonać zadanie, które na nas czeka. Zachęcam Was do tego i deklaruję jednocześnie, że będę nad tym pracowała, bo to jest coś, co wiele razy już utrudniło mi realizację zadań, czyli ten właśnie brak odkładania rzeczy na miejsce, co w kamperze jest chyba jeszcze trudniejsze. I zachęcam na takie bardziej krytyczne spojrzenie, jak przygotowujemy się do wykonywania zadań, które na nas czekają. To tyle z wietrznego Sopotu. Trzymajcie się ciepło i udanego czwartku. Pa!